Kici, kici. Kici, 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 kici. Oj, no kiciunia. Taka ładna kiciunia, co? Weź ją pogłaś. <laughs> Ale to widać oswojony kotek. Dosyła się do ludzi. A nie mamy nic do jedzenia. No. Będziesz się musiał jakąś myszkę upolować. To. No. A ty masz alergię, nie?
No to.
<laughs> Ale tyle to się nic nie stanie. No. No tak, nic się nie stanie, no. Idziesz z nami? Idziesz z nami? Chodź. Chodź z nami, chodź. Pojedziesz na Śląsk. Tam śląskie myszy będziesz jadł, kurde. <laughs> Leci, leci. Witamy. Dzisiaj pod Lubomirem, ale idziemy do schroniska. Idziemy do schroniska. Zapomniałem, jak to schronisko Lubomirnice, <laughs> czy jakoś tak. Może tu znajdziemy na mapie. Także przed nami jest 10 km drogi mamy. Tam i z powrotem, bo pójdziemy przez Lubomir. O, tu jest Lubomir, Trzy Kopce i tu schronisko na Kudłaczach. A my jesteśmy tu. Nie tu, tu jesteśmy, tu. I mamy czarny szlak, zielony szlak, czarny lub czerwony, na Łysina, Trzy Kopce, Lubomir i powrót na parking. 10 km i 3 godziny drogi, tak pokazuje. A jak będzie, to się okaże. Bo my idziemy najpierw na Suchą Polanę. To jest godzina. A później dalej i dalej i dalej, ale to po kolei wszystko będzie. Droga była prosta. Znaczy chodzi o to, że było płasko, a teraz to już mamy pod górkę. Się zagrzejemy, nie?
Mhm.
<laughs> Pół godziny drogi. Jesteśmy na polanie. A ludzi nie ma, nie? Na parkingu trochę ludzi było, ale poszli pewnie tam na górę. Na Lubomir. Co tam też potem dojdziemy. Tylko w koło. A tak się tu trochę rozejrzymy. I idziemy dalej. No, jest fajne miejsce na ognisko. Jest skrycie przed deszczem, a co pisze? To partyzantka niepokonana. Nigdy nie rzuca nas na kolana. Jakby tu jest jakiś pomnik partyzantów. Ale tak jak mówię, można sobie ognisko zrobić. Można kiełbaski, bo są widełki, kurde. No ale nie wzięliśmy kiełbasy, tylko kanapki. <laughs> Idę jeszcze tam ten pomnik pokażę. Jest pomnik, jakiś stół. Pewnie mszę tu robili. Przełęcz Sucha, 715 metrów nad poziomem miejsca, nad poziomem morza. Miejsce zgrupowania oddziałów partyzanckich AK obwodu Murawa. Pogoda się robi. Rano godzinkę popadało od 6 do 7, ale potem pokazywali pogoda ładna, to można wyjść. A tu dron lata, tak? Także o, tam lata. I będzie film na dronie Polska na tym kanale.
Będzie fajne ujęcia. Myślałem, że malinki. Także przerwa była 15 minut i przed nami dalsza droga. Tam był czarny szlak, a tu dalej czarny szlak.
Zielony.
A tu już mamy zielony szlak.
Tam 50%, nie?
Także dotarliśmy do schroniska na Kudłaczach. I diabeł pistołka urzędował, nie? Bo on też kudłaty był. <laughs> Zobaczymy, jak to wygląda tam. Jak to jest to. Czy nie to. Godzina 15, 15 minut tam mieli postoju. Może tu ino ktoś mieszka, a schronisko będzie dalej. Nie, jest tam schronisko. Idziemy zobaczyć do środka. Może herbatki się... Miód z herbatą. To herbata z prądem. Możliwość wynajęcia wiatru imprezowych. Kiełbasę można kupić. Idziemy do środka. Takie tu drodze. O, tutaj można sobie wziąć nawet i napić.
Jedna czarna, jedna biała.
Dobrze pojedli, wypili kawę dobrą. 2 godziny już za nami. Idziemy dalej szlakiem na... Kurczę, zapomniałem. To są jakieś trzy stoki, czy jakoś tak?
Trzy kopce?
Trzy kopce. O, chyba tak będzie. Trzy kopce, a potem będzie Lubomir i tam na Lubomirze jest Obserwatorium Astronomiczne i tam właśnie zmierzamy. Pogodę to mamy idealną dzisiaj, nie? Której nie ma tak gorąco.
I cały czas pod górę wybraliśmy się trudniejszy szlak, bo można było iść łatwiejszym u góry samym szczytem. A tak to zeszliśmy w dół i pod górę. Ale za to widoki są piękne i nie ma tyle ludzi. A dotarliśmy na górę, o tam jest ławka. Co my tu, Łysina? 2 godziny 29 minut, jak my wyruszyli z parkingu. Ale to wiadomo, z przystankami. Łysina. Potem nam zostaną Trzy Kopce, Lubomir i na parking. Także jeszcze trochę chodzenia mamy.
Trochę odpoczniemy, nie?
Do odpoczynek trzeba zrobić. Masz wodę? Kanapki chcesz? Tu jest Łysina 891 metrów nad poziomem morza. A tu jest kolejna tabliczka, czy ją ktoś tam ino przekleił? Nie, tu jest. No. I punkt kontrolny. Także teraz po drodze będziemy mieli Trzy Kopce. I tam się włączymy. Także włączamy się, bo mamy tu Trzy Kopce. A jest jeden kopiec, drugi kopiec, a kaj trzeci nie wiadomo. Zaraz mi się to rozłączyło. Jużśmy tu doszli. Już idziemy 2 godziny 49 minut. No i teraz następny przystanek będzie Lubomir, 904 metry. To będzie trochę pod górkę. Niewiele. Grzyby są. <laughs> Zbierają tu grzyby ludzie, chodzą po szlakach, zbierają. A, no ciekawe, bo trzy kopce. Jeden, drugi, a tu jakiś na słupek graniczny. Tam jakaś przepaść. I idziemy dalej prosto.
Ale jeszcze przed Lubomirem można podziwiać piękne widoki. Usiąść na ławce, zjeść, takie piękne widoki podziwiać. No i 3 godziny nam zajęło. Ale zobacz, tam rusztowanie, tę kopułę robią. A tu jest remont. Tu jest.
Pokaż tu, gdzie jest ten Berneński? My sobie
Przejdziemy w koło. Jak to wygląda.
Nie, już byliśmy.
No byliśmy. Obserwatorium Astronomiczne Banachiewicza. Także 3 godziny nam zeszło wejście tu przez te wszystkie punkty na Lubomir. Potem już tylko zostanie zejście na dół z górki na parking. A ile nam to zajmie, to się okaże. A teraz idę patrzeć na lot dronem, to możecie zobaczyć na kanale Dronie Polska. Link pod filmem jak zawsze. Już się tam szykuję do lotu.
No ta szybko Marysia.
Także opuszczamy ten szczyt Lubomir i idziemy już w stronę parkingu. Ja myślę 20 pół godziny nam to zajmie, albo prędzej. Teraz to tylko z górki.
Chyba już ostatni zakręt. I na dole w prawo i będziemy na parkingu. <laughs> Ale góra stromo. Także warto się wybrać, kto tu będzie w Beskidzie Wyspowym, bo jest super. Także my już są przy parkingu. Dokładnie nam to zajęło 3 godziny 50 minut, ale z odpoczynkami. To znaczy, że mapa turystyczna nie kłamie, ta aplikacja, że w 3 godziny można to przejść, bo reszta to były odpoczynki. Tu jest nawet o tabliczka Lubomir. My się żegnamy do następnego. Cześć.